Cześć, witajcie. Ogarnęłam sprzęt, możemy zaczynać. Zrobimy dzisiaj sobie prostą makramkę. To jest makramka na żywo, więc możecie zadawać oczywiście pytania. No, zadawajcie mi pytania, jeśli macie wątpliwości co do tego, co do jakichś splotów, jeśli nie potraficie czegoś zrobić, możecie o to pytać. Ja będę sobie tutaj robić i będę czekać na wiadomości od Was. Mam tutaj włączony czat, więc po prostu mogę tutaj wszystko sobie czytać. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dobra, no ja sobie zacznę. Najpierw zrobimy węzeł mocujący. Mam 10 sznureczków o długości 120 cm. Nie mam zaplanowanej żadnej makramy, więc Wam jej nie pokażę. Robię po prostu na bieżąco, tak jak gdzieś tam sobie w głowie to wymyśliłam. No, coś tam się tutaj jakoś rozmyła chyba. O, może teraz będzie lepiej troszkę.
Czy wszyscy dzisiaj w pracy są o tej godzinie, <laughs> że nikogo nie ma? Tak troszkę smutno. Mam nadzieję, że na poniedziałkowej transmisji będzie więcej osób, bo też taką planuję. Ok, zaczniemy sobie od węzła płaskiego. Zrobimy sobie kilka rzędów właśnie tym węzłem. Myślę, że zrobimy tutaj taki trójkącik i zobaczymy później, co wyjdzie. Zapraszam Was również do sponsorowania mojego kanału. Macie tutaj podane cenniki, jak to wygląda i co możecie za to otrzymać, ponieważ możecie mieć dostęp do szkoleń online, jak i stacjonarnych, w cenie oczywiście sponsoringu i możecie jeszcze też mieć dostęp do filmików, które są tylko dla osób, które sponsorują mój kanał. I wszystkie ceny możecie sobie zobaczyć bezpośrednio na kanale, pod filmikiem to będzie. Tutaj zrobiliśmy sobie pierwszy rząd, te sznureczki sobie odłożę i schodzimy niżej. Łączymy sobie te dwa słupki. Znowu straciliśmy ostrość. O, chyba lepiej. Takie transmisje są na żywo o tyle cięższe, że jak bolą ręce, to nie można sobie przerwy zrobić. <laughs> Przestawię kamerę bardziej na środek, bo widzę, że słabo widać po prostu.
Tak, może będzie. Oj. Dobra, tak na pewno będzie lepiej. Odkładamy kolejne dwa sznureczki, bo robimy, tak jak mówiłam, tutaj takie zwężenie, więc musimy odejmować po prostu sznurki. Jak podociągacie sobie tutaj te sznureczki środkowe, to cały węzeł będzie od razu ładnie wyglądać. Tutaj te dwa są też nam niepotrzebne. Widzę, że dołączyła do nas jedna osoba. Bardzo mi miło, że jesteś z nami. Możesz napisać w komentarzu, skąd jesteś, od kiedy zajmujesz się makramą i co Cię do tego skłoniło, że zaczęłaś to robić. Zaczęłaś, zacząłeś. I kolejne dwa odkładam. I zostaje ostatni środkowy węzeł. Tutaj mi się coś nie podoba. Okej, lepiej, lepiej. Coś uminęłam chyba z tej strony. Coś mi się tu nie podoba.
No tak, niepotrzebnie dodałam jeden splot, nie wiem po co. Dobra. Mamy już taki trójkącik. Znowu straciliśmy ostrość. Mamy tutaj taki trójkącik. Myślę, że teraz fajnie będzie wyglądać, kiedy zrobimy sobie węzeł żebrowy. Więc zaczynamy od prawej strony. Pamiętajcie, że robiąc węzeł żebrowy, zaczynając od prawej strony, trzymamy sznurek wiodący w lewej ręce. Ostatnio spotkałam się z czymś takim, ktoś zapytał się, czy jest makrama, albo czy ktoś wykonuje makramy, albo raczej tutoriale dla osób leworęcznych. Tutaj nie ma podziału osoby leworęczne czy praworęczne, bo tak naprawdę robimy to obiema rękami, a nie tylko jedną, <laughs> więc to jest bardzo uniwersalne zajęcie. I dla osób, które pracują lewą ręką i prawą, czy też prawą, to właśnie odnajdą się i takie, i takie osoby. Tu mamy sam środeczek, więc jeszcze jeden sznurek ze środka. I zaczynamy z drugiej strony, czyli tutaj, kiedy mamy z lewej strony, zaczynamy lewą stronę, więc bierzemy sznurek w prawą rękę. Pamiętamy o tym, żeby zaciskać równomiernie. Każdy węzeł, żeby był w ten sam sposób zaciśnięty, żeby nie było później nierówności. Tutaj sobie tak zostawimy. Możecie napisać w komentarzu, co Wam na przykład sprawia trudność, żeby mogła Wam też powiedzieć, jak możecie na to zaradzić. Mam czat włączony, więc tutaj mogę wszystko sobie czytać. Zrobimy jeszcze jeden rząd węzła żebrowego. I później myślę, że zrobimy sobie węzeł płaski.
Kiedy jesteśmy na środku, gdzie nie wiemy, co mamy zrobić z tymi sznurkami, wybieramy sobie jedną stronę, od której zaczynamy. Ja wybiorę sobie prawą stronę, więc biorę sznurek w lewą rękę i robię węzeł płaski, węzeł żebrowy, przesuwając się właśnie do tego sznureczka. Również na dwa razy zaciskamy. I teraz muszę tutaj ten sznureczek dobrać sobie od lewej strony i kończę go sznurkiem z prawej strony. Tak, żeby było naprzemiennie. Z tej strony są dłuższe, z tej strony krótsze. I myślę, że zrobimy sobie dalej węzeł płaski. Będzie to ładnie wyglądać, tak mi się zdaje. Zrobimy sobie w ten sposób, że połączymy to wszystko. Połączymy to wszystko, żeby zgrywało nam się tutaj z górą.
Tak, zrobiliśmy 4 tutaj węzełki i przejdziemy teraz z drugiej strony, żeby nam się wszystko wyrównało. I tutaj również mamy 4 węzły, więc sobie to teraz połączymy na samym środku. Tak się prezentuje nasza makramka, którą właśnie stworzyliśmy. Czy coś tu dodamy? Myślę, że nie. Myślę, że już możemy obciąć sobie sznureczki. I taka mini makramka, możemy ją pociągnąć oczywiście dużo niżej, jeśli mamy taką ochotę. W poniedziałek myślę, że pokażę Wam, jak wygląda właśnie węzeł żebrowy odwrócony, tak w praktyce na makramce, bo wygląda w ten sposób, ale połączymy go ładnie z innymi splotami, tak żeby był bardziej wyróżniony, żeby było go po prostu widać. Także obetniemy sznurki. Myślę, że zrobię to na prosto. Myślę, że zrobię to na prosto. Widzę całą makramę pod ukosem, więc ciężko jest mi zrobić to idealnie prosto. Chociaż mam nadzieję, że wyjdzie równo.
Jak nie będzie równo, to sobie dopnę. <laughs> Możecie oczywiście pochwalić się swoimi pracami. Czekam właśnie na tą pracę od Was i możecie się nią pochwalić na mojej stronie na Facebooku, bądź też nawet na Instagramie, oznaczając mnie na przykład w relacji na Facebooku, <laughs> na stronie na Facebooku. Możecie na moim fanpage'u wstawić zdjęcie pod postem, który wystawię właśnie po tej transmisji. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia na kolejnych transmisjach.